No witajcie kochani, dzisiaj na zakończenie dzisiejszego dnia. Już kończę dzisiaj pracować, zapraszam Was serdecznie na jutro. Taka przyjemna wiadomość przyszła. Bardzo fajna. <laughs> Jedna z wielu, zawsze od Was dostaję dużo wiadomości fajnych, ale ta mnie bardzo urzekła i zdecydowanie tutaj ją przytoczę. Już patrzymy. Chciałam dodać, nie wypowiadam się za dużo na forum, pisze klientka, publicznie, ale śledzę Pani filmy, zdjęcia, na ile to jest możliwe. I bardzo mi się podoba, że pomimo strachu, dziwnych informacji, jakie krążą w internecie, bo to jest prawda, Panie zostają w spokoju, wyciszeniem dla serca. No bo dlaczego szaleć? W pewien sposób są osoby, które robią siebie ofiarę, które mają jakieś takie programy negatywne w swoim sercu, które mają takie negatywne rzeczy i one to po prostu jakby projektują w takim sensie. Prawda jest taka, że rzeczywistość jest taka, jaką my ją tworzymy i nie ma sensu, kochani, myśleć negatywnie. Nie ma sensu kreować negatywnie energii, tylko trzeba spokojnie. Ja zawsze wychodzę z takiego założenia, że właśnie spokój, wyciszenie jest najważniejsze, bo wtedy my znajdujemy rozwiązania. Często mówię do siebie, czy chociaż raz dla odmiany ktoś powie coś dobrego, czy ludzie muszą cierpieć, chaos, trwoga wszędzie, ludzie nie potrafią bez tego żyć. To jest prawda, bo to są takie troszeczkę takie, bym powiedziała, niskie wibracje na zasadzie tutaj takich, powiem, no bo to jest łatwiejsze, to jest łatwiejsze. Bardzo jest to męczący stan. Dziękuję za to, że tworzy Pani inną rzeczywistość, rzeczywistość miłości, światła i pokoju. Dziękuję, bo i ja korzystam z Pani siły. No dla mnie jest to naturalne. Dla mnie jest to naturalne z tego względu, że nawet wracając tutaj do Ojca Pio, <laughs> znowu <laughs> do tego kogla mogla włożę Ojca Pio. Kiedy Ojciec Pio się pojawia, jest to niesamowita energia spokoju, przyjemności, takiej radości, takiej siły, ale to też jest taka postać, która dodaje dużo siły.
I ja uważam, że mając właśnie cudowne istoty, aniołów, archaniołów, cudownych mistrzów, takich jak Ojciec Pio, bo w sumie on jest dla mnie nauczycielem, ja się dużo uczę, więc my nie możemy siać zamętu, my nie musimy siać jakiegoś takiego negatywnego usposobienia. Ja ogólnie bardzo lubię ludzi, akceptuję ludzi takimi, jakimi są, nawet takimi, którzy tak <laughs> czasami tak właśnie za dużo mówią, czy mówią negatywnie, ale ja jestem takim obserwatorem. Ja raczej patrzę spokojnie. Natomiast ja uważam, że powinniśmy się delektować życiem. Nawet jeżeli są trudne sytuacje, to te trudne sytuacje nas w pewien sposób jakby uczą i prowokują tutaj do takiej zmiany, nawet lepszej zmiany. Zapraszam Was serdecznie, pozdrawiam. Zapraszam Was serdecznie na moją stronę Wróżka Anila. Zapraszam Was serdecznie na transmisję na godzinę 21. Jest to transmisja po polsku, gdzie Wam daję karty. Zapraszam Was serdecznie, jeżeli mówicie po angielsku, na 21:20 na moją stronę angielską Anila Tarot Readings and Cards and Tarot Cards. Tam mówię po angielsku i też to jest też dla moich angielskich klientów, którzy chcą wesprzeć fundację, więc możecie dostać tam karty. Zapraszam Was po horoskopiki, zapraszam Was po pogodę ducha, a ja sobie zmykam poczytać książkę. Zapraszam Was też do mojej grupy Zakątek Aniołów, tam często jestem. Ściskam Was serdecznie, dziękuję za wszystkie miłe wiadomości i do jutra będę kontynuowała dalej. Spokojnej nocy.